I Fufu się bawi. No, możecie rozmawiać, bo to się nagrywa.
W koiku na stoiku stało mleczko i jajeczko.
Na stoiku stało mleczko i jajeczko.
Przyszedł kotek, wypił mleczko, a ogonkiem stukł jajeczko. Przyszła mama, kotka zbiła i z skorupki wyrzuciła.
Przyszedł tata, chowa i mamę pocałował.
Tata kotka schował i mamę pocałował. A to jest mój wierszyk. To ty jesteś jajeczko.
Jajeczko, kurwa, teczko.
Jaki tak żółteczko. Gdzie ty mieszkasz w skorupce? W jakim kraju kurzej dupce?
Koledówce.
W kurzej dupce. W kurzej dupce.
Oj.
Jakie piękne pisanki.
To ty jesteś jajeczko.
Jajeczko.
Jajeczko?
Jajeczko.
Jajeczko.
No jajeczko, to wierszyk.
Tu też jajeczko.
No, to wierszyk taki się.
Taki wietek.
Jajeczka.
Uuu!
A to kurczaczki się wylęgły.
Hania, Hania, odsuń się.
A tutaj?
A tutaj kurczaczki, bo powychodziły kurczaczki na wiosnę.
Ku, ku. Patrz.
O taką będę siedzieć, taką?
Krzesło? Ale krzesło musimy wziąć.
Dobra. Zaśpiewam jakąś piosenkę. Jaką? Witamy w naszej bacie, tu zagra na fujace, Pinokio no zaśpiewa, zatańczą w koło drzewa.
A krzesło na pojadzie.
Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem też o tym, latają samolotem.
Niby.
Nikt tu nie czuje chłodu i ja ja nie kłamię, nic się nie szkodzi dla mnie. Eee, tak.
Tak śpiewam, jak to było.
Czekaj.